Dzisiejszego wieczoru byliśmy świadkami odebrania przez O S P Bilew nowego samochodu strażackiego. Pomimo późnej pory i niesprzyjającej pogody mieszkańcy Bilewa uroczyście powitali strażaków i z zainteresowaniem oglądali nowy nabytek. Naczelnik O S P chętnie opowiadał o zaletach pojazdu. Udało nam się także porozmawiać z prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Bilewie, panem Krzysztofem Domowiczem.
Jednostka O S P Bilew od, od kilku, kilku ładnych lat starała się o pozyskanie nowego samochodu pożarniczego. W chwili obecnej udało, udało nam się pozyskać samochód marki Iveco Daily typu lekkiego z zbiornikiem wody tysiąc litrów, środ-, zbiornikiem na pianę sto litrów, z szybkim natarciem wysoki, wysokociśnieniowym sześćdziesiąt metrów. Udało nam się to zrealizować dzięki wsparciu Urzędu Gminy z panem wójtem na czele, kwota dwieście trzydzieści tysięcy, którą tworzyło część środków pozyskanych z dzierżawy naszego placu przez dyrekcję S osiem. Mieszkańcy przekazali w roku ubiegłym cały fundusz sołecki w kwocie tam przeszło dziesięć tysięcy na, na wsparcie tej inicjatywy. Dodatkowo trzydzieści tysięcy z kasy O S P przeszło, sto pięćdziesiąt tysięcy Fundusz Ochrony Środowiska przekazał nam do tego samochodu. Całkowity koszt tego samochodu to jest czterysta dwa tysiące osiemset czterdzieści złotych. Myślę, że ten samochód będzie motywował młodzież, będzie przyciągał tą młodzież, że będzie większe zaangażowanie w działalność kulturalną na terenie naszego sołectwa.